Siemanko, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj piękna, słoneczna pogoda, ciepło. Rośliny są w fazie pierwszego kolanka. Pierwsze kolanko jest centymetr powyżej węzła krzewienia. Także lecę z T1 i regulacją. Mikstura taka, no, trochę biedna, bo w ochronie fungicydowej idzie prochloraz 450 gram na hektar. Nie pamiętam, jak się preparat nazywa. Proxa czy jakoś tak, z firmy Adama. To idzie tego litr. I jeśli chodzi o regulację, to idzie CCC 750 w dawce 1,5 litra na hektar. Miało iść jeszcze 0,3 Modusa, ale niestety Modusa nie mogłem dostać już. Albo jeszcze u nas tutaj w okolicy. Także idzie samo CCC. Uprawa żyto ozime. Poprawiło się dosyć mocno od czasu pierwszej dawki. Zazieleniło się, łan jest, znaczy nie rozkrzewił się, no bo żyto się nie krzewi, ale wydaje się być gęstszy, trochę te rośliny się rozbudowały. Dawka cieczy 200 litrów na hektar. I może jeszcze powiem, czemu sam prochloraz, a nie w mieszaninie jeszcze z czymś. Powiem tak, chciałem zrobić dosyć budżetową ochronę, a jak wiadomo w zabiegu T1 chodzi o zabezpieczenie podstawy źdźbła, więc tutaj myślę, że to będzie dobrze ochronione. Troszkę też może podziała i na liście, no ale głównie chodzi o tą podstawę źdźbła. A jeśli żyto będzie dobrze wyglądało, pewnie jeszcze wleci jakieś T2, T3, bardziej na ochronę liści, kłosa, ale to jak będzie dobrze wyglądało, bo nie szykuję się tu na jakiś mega plon. Na pewno 8 ton to stąd nie będzie. Liczę bardziej coś koło piątki z hektara. O, tu akurat pusty plac, bo mogłem jeszcze raz poprzeczniak dosiać. O, żyto wygląda tak.
Tu przykładowa roślina. To jeszcze podstawa źdźbła dosyć fajnie wygląda, nie jest zainfekowana. Wiadomo, tu te liście wiosenne, znaczy zimowe w sumie obumarły, roślina odrzuciła, ale tak wygląda nieźle. I teraz może szybciutko, dlaczego tak ważna jest ochrona podstawy źdźbła. Tu jak wiadomo, z przyrody, z podstawówki roślina pobiera przez korzenie wodę i sole mineralne. No i te wszystkie nawozy, które jej aplikujemy doglebowo i przede wszystkim woda musi przejść przez korzeń, tutaj przez tą podstawę źdźbła, no i dalej do liści, gdzie się odbywa fotosynteza, roślina produkuje sobie jedzenie. No i tutaj ta podstawa źdźbła musi być zdrowa, żeby było w niej jak najwięcej tkanek przewodzących. Wtedy może roślina pobrać jak najwięcej tych składników. Jeżeli tutaj nie zadbamy o to, żeby roślina była zdrowa, no to tych tkanek będzie mniej, bo będą obumierać, zainfekowane tam grzybami. No i roślina po prostu będzie mogła mniej pociągnąć z tej gleby. Tak to prosto mówiąc. No, roślinki całkiem fajne. Pogoda też fajna. Dzień jaki dzisiaj mamy to jest dokładnie 19 kwietnia. To nie ukrywam, że w poprzednich latach trzeci rok uprawiam żyto hybrydowe. No tu w tym roku akurat swój odsiew. Ale poprzednie 2 lata było żyto z centrali, z KWS-u. Wyglądało naprawdę bardzo fajnie w tym czasie, bo akurat tu wspomnienia na snapie mi się wyświetlają. No było lepsze, była petarda. W tym roku jest gorzej, dlatego nie liczę tu na jakieś rekordowe plony i nie chcę tu robić jakiejś super ochrony, jak wiem, że i tak no to się nie odwdzięczy jakby. Nie będzie z tego relatywnych korzyści, z tej ochrony za tam 150 czy 200 zł, tak? Tutaj sam prochloraz to jest koszt 330 zł za 5 litrów, czyli litr na hektar to jakieś 60 kilka złotych.
No do prochlorazu można było dodać jakąś jeszcze substancję, myślę, że tak do stówki. Można by było zrobić jakąś już fajną ochronę. No plus regulacja TCCC i modus. W poprzednich latach fajnie się to u mnie sprawdzało, rośliny stały, ewentualnie gdzieś tam przyklękły, ale nie było problemów z koszeniem. Nie leżały plackiem, jak to się mówi. No w tym roku taka jest sytuacja, że trochę bardziej budżetowo muszę to zrobić. Także tak to wygląda. Dobra, za dużo w kabinie to nie pogadam, więc lecę, działeczka fajna, długa. 8,5 hektara chyba, czy do 9 nawet. Drugi opryskiwacz. Już mam jeszcze jeden i będzie po wszystkim na tej działeczce. No to lecę. Trochę wam nakłamałem, bo środek się nazywa Promax 450 EC, a nie tak jak tam wcześniej powiedziałem. Prochloraz 450 gram na litr. CCC, chlorek chloromekwatu. Tu jeszcze zapomniałem wspomnieć, że siarczan magnezu idzie. Jeden worek 25 kg na opryskiwacz, czyli na 3 hektary, czyli jakieś deczko ponad 8 kg, 8,3 na hektar, co nam daje procentowo w cieczy deczko ponad 4%. I do tego wszystkiego jeszcze insol zboża jako uzupełnienie mikroskładników, mikroelementów, bor, miedź, żelazo, mangan, molibden, cynk. No, także taka mikstura. Już mamy po 18, jeszcze muszę tu rozrobić na 1,5 hektara jeszcze dzisiaj. Tu machnąć przy domu i jutro jeszcze chyba pojadę na 2,5 hektara, taki kawałeczek, no naprawdę bardzo słaby. Nie wiem, co tam z niego ukoszę, to trochę dostanie siarczanu, trochę mikroelementów i trochę grzybówki. Znaczy no nie trochę, tylko takie normalne dawki. Może coś tam się podratuje te żyto, może coś tam się ukosi jeszcze.
Także mieszam i widzimy się dla Was za chwilę, dla mnie jutro i pokażę Wam te żyto. Jeszcze szybki look na żyto z pszenżytem koło domu. Tak jak podejrzewałem, przy siewie żyta jest no, dosyć dużo do pszenżyta. No i pszenżyto jest we wcześniejszej fazie rozwojowej niż żyto. No ale lecę już z tym, z regulacją i z tą jedynką. Trochę nie po fachowemu. No ale cóż, trudno. Tak to wygląda. Siane bezorkowo. Witajcie kolejnego dnia. 20 kwietnia, godzina 9 rano. Tutaj ta najsłabsza działka z żytem. Bardzo dużo jest takich pustych placy jak tutaj. Tu na poprzeczu trochę lepiej. Chociaż no nie wiem, czy to można nazwać, że jest trochę lepiej. Tam w rogu jest ok. Tam potem za górką też jest w miarę ok. No a tutaj to jest tak sobie. To tylko ten jeden zabieg. Może troszkę, gdzie są te rośliny, to im to troszkę pomoże. I więcej na tej działce nie przewiduję tutaj wjeżdżać. No niestety tu trzeba będzie pewnie dołożyć do interesu. Jest to dzierżawa, jeszcze dzierżawę trzeba opłacić. Wiadomo, dopłaty bierze właściciel. Także no niestety. W tym roku będzie tak. Dobra, tak to się prezentuje. No tu nie ma akurat czym się chwalić. Tu mamy zasiany owies. Już nawet wychodzi. Elegancko jest. Wilgoć jest, wszystko czego mu potrzeba. Także myślę, że będzie fajnie tutaj na tym polu. Dobra, to na razie na tyle. Jeszcze dzisiaj jak zdążę, to zaczepię rozsiewacz i lecę z drugą dawką azotu. No jak nie, to jutro, ale jeszcze to zobaczycie w tym filmiku.
No to mamy dalej ten sam dzień, czyli wtorek. W rozsiewaczu mam saletrę zasypaną, saletra Anwil. No i jadę około 100-120 kg na hektar. Nie wiem, ile to wyjdzie na takim ustawieniu. Założyłem plandekę, bo trochę się chmurzy. Tam bardzo czarne chmury. No ale jeszcze nic nie padało. Przy domu już wyjechałem, jeden rozsiewacz rozsiałem, no i wyszło trochę sporo, bo około 150-160 kg na hektar. Troszkę zmieniłem dawkę. Tu już powinno wyjść dobrze. No i tak, ostatni zabieg nawożenia. I tutaj będę się zamykał gdzieś 80-90 kg czystego składnika, czystego azotu. Tam przy domu, gdzie poszło te 160 kg, to będzie więcej, około 100 kg azotu, może 110. Czy z zabiegów jeszcze coś będzie? Nie wiem. Nie wiem, może jakiś tebukonazol, jak już kłos będzie wychodził. Ale z drugiej strony tak sobie myślę, jak tutaj gdzieś żyto się szykuje na, no nie wiem, może 5 ton, może niecałe. No i robić tutaj dwa zabiegi. A w poprzednich latach jak zbierałem 7 ton żyta z hektara, no to robiłem tylko jeden zabieg na grzybówkę i też było w miarę ok. Wiadomo, że te rośliny były porażone i to było widać, że na liściach tam wchodziła jakaś rdza. Delikatnie niektóre kłosy były też porażone. No ale te 7 ton dawało. Więc tu jak nie liczę na taki, przepraszam, rekordowy plon, to chyba nie ma sensu tego drugiego zabiegu robić. Więc myślę, że to już ostatni wjazd aż do żniw. Rozsiewacz Altro RN 800, pojemność 800 litrów. Możliwość dołożenia jest nadstawki na 1200 litrów i chyba w niedługim czasie sobie kupię, bo tak zacząłem przypinać rozsiewacz do Deutscha. Tutaj jak jadę na tę działkę, bym sobie teraz wrzucił dwa big bagi, czyli tonę nawozu.
Ej. I bym mógł na raz to wszystko obsiać, a tak muszę się wrócić do domu, załadować sobie z powrotem pół tony, znaczy jeszcze raz pół tony drugie i przyjechać tu jeszcze raz, a znowu jechać drugim ciągnikiem z przyczepą, to na to samo by wyszło, bo i tak trzeba albo dwa razy jednym ciągnikiem jeździć, albo raz dwoma ciągnikami. Powiem wam, że ścieżki technologiczne to jest piękna sprawa. Tu w okolicy, no ja się tak wyrwałem chyba 3 albo 4 lata temu zrobiłem ścieżki. Pierwszy raz. To tato mi mówił, że chyba mi się te redlice w siewniku zapchały. No ale nie wiem, wtedy już miałem na 15 metry opryskiwacz, rozsiewacz też już był ten na 15 metry, także się zajeżdża w ścieżkę i lecimy jak na GPS-ie. Nie trzeba tu odmierzać, niektórzy krokami odmierzają jak pryskają. Jakieś chorągiewki, jakieś patyczki, żeby było się na co kierować. A jak tutaj działka ma chyba 800 albo 900 metrów długości, to tylko zajeżdżam sobie na ścieżkę i lecę cały czas prosto. Jedna ścieżka i mam ponad hektar chyba zrobiony, jak w jedną stronę przejadę. Jeżdżę na wałku 750 obrotów, czyli 540 eko. Daje 1500 obrotów na silniku, czyli na wałku jest te 500. Parę słów może co do rozsiewacza jeszcze powiem. Kupiłem go nowego, kosztował 4400 zł brutto. Czy kupiłbym go drugi raz? Nie, nie kupiłbym go. Rozejrzałbym się za czymś używanym, jakimś Kuhnem, Rauczem, ewentualnie Viconem, Kvernelandem. No może i Amazonką, chociaż to tak na trzecim miejscu. No chyba, żebym brał na jakiś program, no to wtedy jak nowy sprzęt musi być, no to myślę, że jest to dobre rozwiązanie. Ja bym o nim powiedział tak, że jest to rozsiewacz budżetowy, ale taki trochę lepszy. Tak mi się wydaje, no wydaje mi się, że jest lepszy od Strumyka czy tam Janpola. Ale też tam bez jakichś rewelacji. Sieje dosyć równo, na te 15 metry mam łopatki ustawione. Pasów na zbożu nie widać. Jedyne co mnie irytuje w nim to regulacja dawki. Jakoś tak ciężko to ustawić jest.
Chciałem tu do niego przespawać skalę od Kuna MDS-a. To by się fajnie na te przetyczki ustawiało. No ale już mówię, trudno, niech będzie tak jak jest. To jeszcze trochę się przycina. Te trzeba by było nasmarować, dlatego jak otworzę, to tak potrząsam podnośnikiem. Jakaś rdza na tym rozsiewaczu też nie wychodzi. Śruby pordzewiały jedynie co. A tak te malowanie proszkowe jest ok. Powiem wam, że tak jak patrząc po opryskiwaczu, to te malowanie proszkowe nawet lepiej się spisuje niż ocynk, bo w opryskiwaczu elementy ocynkowane już ta rdza bierze, a tam gdzie jest pomalowane nic nie widać, żadne burchle się nie robią, ani farba nie odchodzi nawet. Tu jeszcze ciekawostka, ten rozsiewacz tak bardzo rzuca do przodu mocno. Tak jak tutaj mam rękę, to dotąd mniej więcej dorzuca kulę do przodu. Nie wiem czemu tak. Tak jest skonstruowany, no ale sieje równo. Bo żadnych pasów na zbożu nie widać. A ta plandeka jeszcze jakaś taka dziwna jest, bo jest strasznie ciężko ją założyć. Taka jakby trochę za mała była. O, jeszcze troszkę jest. O, i tutaj, żeby założyć tą plandekę, to trzeba się tak napiąć, żeby ją tu zasadzić. Nawet nie potrzeba tych gumek, bo ona jest tak napięta, że nie spadnie. To chyba w tym vlogu by było na tyle. Także wiosenne nawożenie i ochrona zbóż jest zrobiona. Dobra, to do następnego vloga. Trzymajcie się, dzięki, że oglądaliście i pozdrawiam wszystkich.